Cześć wszystkim. Bardzo dużo osób pytało mnie o te liczniki. Spodobały Wam się, więc tak na szybciutko coś nagramy o tych licznikach. Jedyna wada tego licznika jest taka, że jest dosyć spory. Zajmuje aż, tak jak widzicie na przykładzie normalnych aparatów, cztery miejsca w rozdzielnicy. Cztery miejsca w rozdzielnicy zajmuje, więc no jest to dosyć spory aparat. Na dole mamy faza wejściowa, zero wejściowe, faza wyjściowa, zero wyjściowe. I to jest całe podłączenie. Pyk, wpinamy na szynę. I tak to wygląda z punktu widzenia fizycznego. Co one mają w sobie? Te przekaźniki mają wbudowany, znaczy przepraszam, te liczniki mają wbudowany przekaźnik, który możecie wysterować zdalnie. Bardzo ładnie komunikują się, zresztą no, są przewidziane pod Tuje i pod te systemy takie, że tak powiem, home smartowe chińskie. Bardzo ładnie się skomunikował po podłączeniu, szybciutko można było to zgrać, nie było z tym żadnego problemu. No i tutaj możemy sobie na przykład przełączyć na, na inne, inne opcje wyświetlania, bo tutaj on pokazuje dosyć dużo rzeczy. Więc tak jak widzicie, to wygląda. To jest jeden, jeden ekran. Możecie sobie cenę wstawić nawet za jednostkę kil-, kilowatogodzinową i będzie Wam liczył cenę. To jest kolejny ekran. Teraz sobie pompa trochę pracuje, więc widzicie, jak to wygląda tutaj na, na różnych innych parametrach. No i można wyłączyć wyświetlacz, żeby tutaj nie świecił. No i to jest taki ekran, którego ja używam, no bo na razie mi więcej nie potrzeba, aczkolwiek e, może już jak będzie trochę więcej danych zebranych, to może będę używał innego ekranu. No i tak to wygląda. A, jest, tylko, jest też kontroleczka e, spięcia przekaźnika, tak jak widzicie, tak świeci się tutaj takie kółeczko zielone. I ten przekaźnik można fajnie sobie wysterować z aplikacji, bo na przykład ktoś tak, tak zrobił, tak jak ja tutaj będę miał A T S a, to odpinając ten przekaźnik wewnętrzny wbudowany w liczniku, wywołamy automatycznie zanik sieci i wtedy A T S się przełączy pod baterię, więc dodatkowo gratisowo uzyskujemy funkcjonalność taką, że możemy pompą ciepła z zewnątrz sterować z przepinaniem pod baterię, pod sieć i na odwrót. Więc tak to wygląda. No to by było na tyle, bo tutaj co wam będę więcej, będę wam więcej klikał, te ekrany przestawiał. Jak sobie poszukacie, to znajdziecie. Zresztą dobra, dam wam w opisie filmu, no jakby to powiedzieć, <laughs> nie znam się ze sprzedawcą, kodu rabatowego wam nie załatwię, ale jakby to powiedzieć, no jak chcecie, to wam pokażę. O, tu widzicie nawet temperaturę procesora, datę, godzinę. Wszystko ładnie widać, tak?
Kodu rabatowego Wam nie załatwię, za mały kanał, ale coraz bardziej rośniemy w siłę, klikacie i dziękuję za to bardzo. Widać, że podobają Wam się materiały, więc będę się starał co, co, cały czas coś dodawać. Oczywiście o pompie też będzie. Więc co? Co robimy? Łapiemy słońce. Czołem. Cześć.